Radio S K, Radio S K, Radio S K, Radio S K. My love has got no money,
Numer jeden na lato.
Radio S K. Nigdy nie dam, nigdy nie dam znać.
S K.
Kesha to hit na czasie, numer jeden na lato na antenie Radia S K, jedenasta dziewiętnaście i jedenaście do ośmiu w tiebreaku prowadzimy w tej chwili z Brazylijczykami, a to bardzo ważny set, bo przypomnę, zwycięstwo zapewni naszym zawodnikom awans do ćwierćfinału. Mocno trzymamy kciuki. Vixen już teraz w Radiu S K, za chwilę Years and Years, Mockingbird, czyli Tiesto i Gabry Ponte w S C, dosłownie za chwilę.
Daj mi lek na samotność.
S K Starachowice.
piętnaście do dwunastu w tiebreaku wygrywamy z Brazylijczykami trzy do dwóch. Brawo, biało-czerwoni.
Hity, hity na czasie.
Numer jeden na lato.
Radio S K.
S K. S K.
Miało być jedenaście, oto jedenasty z nich of Monsters and Men na naszej antenie. Tak, jeszcze emocje nie do końca opadły. Przypomnę, Brazylia zablokowana. Zwyciężyliśmy trzy do dwóch po tiebreaku i meldujemy się w ćwierćfinale. No jeszcze tylko Włosi i w ogóle wygramy grupę i będzie subcio, co? Trzymamy kciuki. No to nie koniec siatkarskich emocji na dziś na igrzyskach, jeśli chodzi o polskie reprezentacje. Siatkarki walczą również dziś o godzinie dwudziestej pierwszej. Miejmy nadzieję, że przyniosą nam tyle samo emocji i tyle samo pozytywnych doznań. No i oczywiście przyniosą zwycięstwo. To nie jedyna fajna wygrana w ostatnim czasie, jeśli chodzi o Polaków. Ktoś w Eurojackpot wygrał dokładnie dwa miliony dziewięćset sześć tysięcy pięćset dziewiętnaście złotych i osiemdziesiąt groszy. Napisz es em es a albo nagraj głosówkę, odezwij się, ja pomogę ci wydać te pieniądze. Purple Disco Machine, Benjamin Ingrosso, za chwilę w Radiu S K, później Jason Derulo i kolejne hity na czasie, numer jeden na lato.
Autopromocja.
Wygraj kampera z dostawą pod twój dom i poczuj prawdziwą wakacyjną wolność. S K dowozi kampera.
Zgadza się, przywiozę ci go osobiście. Nosel, pozdrawiam.
Zgłoś się do zabawy na S K kropka P L.
Słuchaj Eski przez całe lato.
Udanego wypadu eskowym kamperem życzy sponsor konkursu, producent preparatów na komary i kleszcze O F F.
Autopromocja.
Reklama.
R T V Euro A G D. Jeszcze tylko dzisiaj. Gorące rabaty na produkty objęte promocją. Na przykład lodówka Samsung No Frost dwieście trzy centymetry. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką to trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Teraz za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
A dodatkowo sto złotych za każde wydane tysiąc. Zyskaj kod rabatowy na kolejne zakupy. Takie okazje jeszcze tylko dzisiaj. Szczegóły i regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Wójt Gminy Pawłów Marek Wojtas i Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Pawłowie zapraszają na dwudzieste czwarte Dni Pawłowa w niedzielę czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku już od czternastej. W programie piknik profilaktyczny, młodzieżowa estrada, blok folklorystyczny, Gwiazdy Wieczoru, Ireneusz Krosny, Piękni i Młodzi oraz koncert zespołu Golec Orkiestra, pokaz sztucznych ogni i dyskoteka pod gwiazdami. Dni Pawłowa, niedziela czwartego sierpnia. Zabierz całą rodzinę i baw się razem z nami.
Proszę Państwa, co za emocje! Ostatnie dni wielkiej wyprzedaży w Media Expert i jakie wspaniałe oferty! Smartfony, telewizory, laptopy, A G D w super cenach!
Jeszcze tylko dwa dni wielkiej wyprzedaży w Media Expert. Na przykład opaska sportowa Xiaomi Smart Band siedem N F C. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką dwieście czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Teraz za jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kodem rabatowym taniej. Media Expert.
Nowy Suzuki Swift. Kultowy miejski hatchback z oszczędnym napędem hybrydowym już od siedemdziesięciu trzech tysięcy dziewięciuset złotych. Kompaktowy Swift z bogatym wyposażeniem w standardzie. Dowiedz się, co skrywa w sobie nowy, uroczy Swift. Serio, już od siedemdziesięciu trzech tysięcy dziewięciuset złotych. Oczaruje cię nie tylko ceną. Sprawdź u dealerów. Adresy salonów na suzuki kropka p l. Odkryj radość z jazdy i poczuj beztroskę. Nowy Suzuki Swift. Baw się!
Tydzień kuchni w Leroy Merlin, bo co tydzień mamy coś wyjątkowego. Tylko do niedzieli rządzą kuchnie. I z tej okazji zwracamy dwieście złotych na kupon w klubie za każdy wydany tysiąc na meble kuchenne, armaturę, zlewy, blaty i A G D. Serio! dwieście złotych zwrotu za każdy wydany tysiąc na kuchnię. Regulamin w sklepach i na leroy merlin kropka p l. No to raz, dwa na tydzień kuchni do Leroy.
Gdy powiedzieć chcesz, że kochasz, carbonarą jej to pokaż, chwyć burraty oraz gnocchi. Na festiwal kuchni włoskiej przyjdź do Biedronki.
Już od czwartku przyjdź do Biedronki na Festiwal Kuchni Włoskiej. Wybierz oryginalne produkty Gusto Bello w stu procentach wyprodukowane we Włoszech i rozkoszuj się autentycznym smakiem włoskich dań. Produkty Gusto Bello dostępne tylko w Biedronce.
To będzie ostatnia reklama.
Szukasz w naszym mieście klimatycznego miejsca? Proponujemy Mercury Cafe and Lunch w Pałacyku. Nasze wyszukane menu, desery własnej produkcji, kuchnia europejska, zimne koktajle oraz naleśniki w stylu francuskim, wytrawne i na słodko. Mercury Cafe and Lunch Pałacyk Starachowice. Otwarci jesteśmy każdego dnia. Szukajcie nas na Facebooku i na Instagramie.
I po reklamie.
Sponsorem programu jest producent Active Lab Pharma, oferujący Elektrowit. Tabletki musujące z elektrolitami z witaminą C i magnezem.
Numer jeden na lato.
S K. S K.
Radio Eska. Picture a place
S K Starachowice.
Błogość. To jest odczucie, uczucie, które mi towarzyszy, jak słyszę ten numer. Billie Eilish, Birds of a Feather, świeżynka na naszej playliście przed południem w Radiu S K. No tak na mnie konkretnie działa ten hit na czasie. Jak działają na was? Jak nam pokażecie? Jest szansa na pięć tysięcy złotych i na ponad sto innych nagród. Pokażcie nam, jak na was działają hity na czasie. Szczegóły macie na S K kropka P L. Po dwunastej to jest popołudnie z Eską, środowo i będzie przyjemnie, bo będą hity na czasie numer jeden na lato. Calvin Harris i Dua Lipa na początek.
Sponsorem programu jest producent Active Lab Pharma, oferujący Elektrowit. Tabletki musujące z elektrolitami z witaminą C i magnezem.
Reklama.
R T V Euro A G D. Teraz w euro. Okazje na medal. Na produkty objęte promocją. L G O L E D Evo pięćdziesiąt pięć cali. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką to osiem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz za sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I w tym roku nie płacisz. Do trzydziestu raty zero procent na cały asortyment. Z wyłączeniem produktów Apple. R R S O zero procent. Takie okazje jeszcze tylko dzisiaj. Regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Firma Starsan Duo w Starachowicach poszukuje pracowników na stanowiska. Specjalista do spraw marketingu i administracji, handlowiec z językiem niemieckim, księgowa, konstruktor, spawacz, mechanik monter pojazdów, lakiernik samochodowy, kierowca kategorii C, mechanik, mechanik silników spalinowych, elektryk samochodowy, elektronik. Prosimy o dostarczenie C V na adres Starsan Duo, ulica Krańcowa cztery w Starachowicach lub przesłanie dokumentów drogą elektroniczną na adres biuro małpa starsanduo kropka p l.
Dyskontowe asy w Netto. Teraz arbuz luz tylko dwa złote za jeden kilogram, a chipsy Lay's różne rodzaje jedynie sześć czterdzieści dziewięć za sto dwadzieścia i sto trzydzieści gramów. Netto. Patent na tanie zakupy. Finał wielkiej wyprzedaży w Media Expert. Telewizory, smartfony, laptopy, odkurzacze bezprzewodowe, ekspresy do kawy, lodówki, pralki i zmywarki w super niskich cenach.
Radio S K zaprasza na koncerty w ramach S K Music Tour podczas wielkiego finału regat The Tall Ships Races w Szczecinie. Na scenie wystąpią Trips, Lanberry, Daria Marx, Sylwia Grzeszczak, Ikarus Film, Mary z Polski, Smolik, Kev Fox i Zalewski. S K Music Tour trzeciego i czwartego sierpnia. Szczecin, Wały Chrobrego. Na koncerty S K Music Tour podczas finału regat The Tall Ships Races zaprasza miasto Szczecin. Partnerzy medialni Super Express i Radio S K.
Po raz ósmy w tym roku koszyk Faktu jest najtańszy w Lidlu. Źródło Fakt. Wydanie internetowe z szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Szczegóły na w w w kropka lidl kropka p l. Biedronka droższa niż Lidl i to aż o dwadzieścia procent.
To będzie ostatnia reklama.
Możemy podążać górską drogą prowadzącą do przygody. Możemy też pojechać po dzieci do szkoły. Nowa Dacia Duster do prawdziwego życia dla prawdziwych ludzi. Już od dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych miesięcznie. R R S O dwanaście i pięćdziesiąt cztery setnych procent w kredycie Smart Start. Dostępna również z napędem cztery na cztery lub z silnikiem hybrydowym. Szczegóły w salonach i na dacia kropka p l.
Koncesjoner Renault Karasiewicz i syn spółka z o o zaprasza. Radom Czarnieckiego dwadzieścia osiem. Telefon czterdzieści osiem trzysta trzydzieści osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt jeden.
I po reklamie.
Do późnego popołudnia szykuje nam się dzisiaj ładna, słoneczna pogoda. No i zrobi się gorąco, dwadzieścia dziewięć stopni wskażą termometry w Kielcach, w Starachowicach i w Ostrowcu. No, w okolicach Sandomierza nawet trzydziestka może się pokazać maksymalnie. No i jutro mniej więcej taka temperatura jak dziś. Będzie słońce, nie zanosi się na opady deszczu. No i patrzymy jeszcze na pozostałe dni tego tygodnia. No, spokojnie ma być w regionie, nie zanosi się na burzę.
S, S, S.
S K.
Na lato jeszcze więcej hitów na czasie.
Ja chciałem wam podziękować, że ostatnie lipcowe popołudnie postanowiliście spędzić właśnie z Eską. Środa, trzydziestego pierwszego lipca i dokładnie dwunasta jeden na zegarach. I hity na czasie numer jeden na lato. Między innymi pan z gitarą, czyli Mark Ambor, Belong Together. To dosłownie za kilka chwil na początek obiecana Dua Lipa i Calvin Harris. Michał Sapkowski, witajcie. W tej godzinie mam dla was
jedenaście Hitów na lato.
hitów na lato.
To.
Jeden po drugim, be, bez reklam.
S K, S K Starachowice.
Radio S K.
S K.
Numer jeden na lato.
Radio S K.
Radio S K. I know sleep is friends with
Hity na czasie numer jeden na lato to Mark Ambor na antenie Radia S K i Belong Together. A dziewczyna z gitarą, bo to chłopak z gitarą, dziewczyna z, z gitarą już jutro, pojutrze i po pojutrze da trzy koncerty w Warszawie. Taylor Swift i, i, i ja też będę Swiftie w piątek. Tak, dokładnie. Jak ile? dwieście pięćdziesiąt tysięcy innych osób, bo tyle przez trzy dni ma obejrzeć. A pewnie byłoby więcej. Byłoby więcej, gdyby stadion P G E Narodowy był inaczej położony. Tak jak ten w Monachium. Nie wiem, słyszeliście? Tam prawie pięćdziesiąt tysięcy osób bawiło się na koncercie Taylor pod stadionem.
A raczej nad stadionem, bo arena jest położona zaraz obok takiego sporego wzgórza, w całości zajętego przez fanów. No i pewnie widzieli scenę, przynajmniej część z nich, skoro Taylor widziała ich i, i nawet ich pozdrowiła, mówiąc właśnie, że jesteście bardzo mile widziani i że spędzimy razem całą noc dobrze się bawiąc. Taka właśnie Taylor, która już wkrótce przyjedzie do Polski. Na S K kropka P L cała sekcja poświęcona wizycie Taylor w Polsce. Zaglądajcie. Alan Walker, Ava Max za moment, później Marcus and Martinus w Esce, Unforgettable.
We were young, posters on the wall.
S K Starachowice.
Numer jeden na lato.
Nie wiem już, co mam czuć.
Hity na czasie.
Obiecałem, że będzie ich jedenaście, oto jedenasty z nich. Hity na czasie, numer jeden na lato, bez zbędnych przerw i bez reklam. Shawn Mendes i Camila Cabello. Taki spokojny numer, a tu znowu serce kibiców mocniej zabiło, bo info sprzed chwili, mamy kolejny medal. Brąz dla polskich wioślarzy, konkretnie męska, czwórka podwójna. Trzeci medal na Igrzyskach w Paryżu jest nasz. W sensie tych medali, medali aż cztery, no ale liczy się jako jeden do klasyfikacji. Artemas w Radiu S K, I Like the Way You Kiss Me, a później Fast Boy i Topic. To kolejny hit na czasie numer jeden na lato, który mam dla was już za chwilę.
Autopromocja.
Wszystkie hity zaczynają się w S C.
Heldens, Guetta i Fast Boy serwują nam prawdziwy wulkan dobrej energii. Świeżynka Chills czeka w propozycjach na S K kropka P L.
Gorąca dwudziestka. Lista hitów Radia S K. Każdy piątek po osiemnastej.
Sponsorem programu jest Lenovo, producent tabletu Lenovo Tab Plus z ośmioma głośnikami.
Autopromocja.
Reklama.
R T V Euro A G D. Jeszcze tylko dzisiaj. Gorące rabaty na produkty objęte promocją. Na przykład laptop H P piętnaście S, procesor A M D Ryzen pięć. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką to dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A dodatkowo sto złotych za każde wydane tysiąc. Zyskaj kod rabatowy na kolejne zakupy. Takie okazje jeszcze tylko dzisiaj. Szczegóły i regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Lodziarnia przy ulicy Leśnej w Starachowicach, obok stacji paliw już otwarta. To jest wielka lodowa uczta. Zakochasz się w naszych lodach od pierwszego zjedzenia. Przyjdź i skosztuj naszego śmietankowego włoskiego loda z automatu. Uwaga, nowość! Lody gałkowe w wielu różnych smakach. Lodziarnia przy ulicy Leśnej obok stacji paliw zaprasza. Jesteśmy dla Was codziennie od dziesiątej do dwudziestej.
Czas na misję? Sezon w cenach last minute.
Taniej już nie będzie! Kup teraz w Carrefourze artykuły sezonowe, na przykład meble ogrodowe, zabawki plenerowe, rowery, baseny i wiele innych w super niskich cenach. Oferta ważna tylko do trzeciego sierpnia.
Proszę Państwa, co za emocje! Ostatnie dni wielkiej wyprzedaży w Media Expert i jakie wspaniałe oferty! Smartfony, telewizory, laptopy, A G D w super cenach!
Jeszcze tylko dwa dni wielkiej wyprzedaży w Media Expert. Na przykład zmywarka Beko, automatyczne otwieranie drzwi. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Teraz za jedyne tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kodem rabatowym taniej o czterysta złotych. Media Expert.
Janek, zmywarka.
Teraz oglądam.
Tak, teraz.
Kochanie, a ty nie słyszysz, że pralka piszczy?
Kotku, nasi grają.
Jak nie film, to nasi. Zawsze coś. Leci światłowodem. Kibicujesz czy nie, Światłowód Plusa i taki pakiet streamingów. Tylko w Plusie. Szczegóły na plus kropka p l.
Czy będzie złoto dla Polski? Proszę Państwa! W Paryżu trwa największe sportowe wydarzenie roku. Codziennie nowe transmisje, gorące komentarze i podsumowania. Oglądaj Igrzyska Olimpijskie w Telewizji Polskiej na stronach i aplikacji T V P Sport. Wielki sport zawsze w T V P.
Halo, biuro obsługi?
Jestem na wakacjach, proszę pani. Wchodzę sobie do sklepu, a tu inne ceny niż w domu. W tej samej sieci.
Sprawdziliśmy wakacyjne kurorty. Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu Lidlach i dziesięciu Biedronkach. Ceny tych produktów w Biedronkach w kurortach były wyższe niż w innych badanych miastach. I to nawet o ponad siedemnaście złotych. A w każdym Lidlu ceny tych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły, adresy sklepów i listę produktów wraz z wartościami koszyków znajdziesz na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
To będzie ostatnia reklama.
Szukasz idealnego miejsca na wyjątkowe przyjęcie okolicznościowe? Hotel Europa w Starachowicach zaprasza. Oferujemy eleganckie sale, doskonałe na chrzciny, jubileusze, komunie i spotkania rodzinne. Wykwintne menu, profesjonalna obsługa i niezapomniana atmosfera. Wszystko to czeka na Ciebie w Hotelu Europa już od stu dwudziestu złotych od osoby. Hotel Europa. Miejsce Twoich wydarzeń. Zarezerwuj już dziś. w w w kropka europa myślnik hotel kropka p l.
I po reklamie.
Numer jeden na lato.
S K.
Radio S K.
Eska Starachowice.
Lil Nas X, świeżynka na antenie Radia S K to Here We Go przed godziną trzynastą. No to proszę bardzo, jedziemy z tematem pod tytułem Eskowa piłka do nogi. Nie do siatki i nie do wioseł, a do nogi, ale skoro przy sporcie jesteśmy, bo wszystko to wypełnione sportem, nie tylko na naszej antenie, ale w ogóle na całym świecie. W ogóle widziałem kapitalne selfie. To byli lekkoatleci chyba, albo lekkoatletki z Korei Północnej i Południowej, robiące sobie wspólne zdjęcie. Sport ponad podziałami. I, i to jest bardzo ładne, i to jest bardzo piękne. No i ta eskowa piłka trafi do kogoś z was po godzinie trzynastej. Albo es em esowo sześć sześć cztery czterysta dwa trzysta dwa, albo oczywiście na eskowym Messengerze jestem do pełnej dyspozycji. Tak samo jak kolejne hity na czasie, numer jeden na lato po godzinie trzynastej. Kolejną godzinę takich hitów rozpocznie Lanberry.
Reklama.
R T V Euro A G D. Jeszcze tylko dzisiaj. Gorące rabaty na produkty objęte promocją. Na przykład lodówka Samsung No Frost dwieście trzy centymetry. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką to trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Teraz za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A dodatkowo sto złotych za każde wydane tysiąc. Zyskaj kod rabatowy na kolejne zakupy. Takie okazje jeszcze tylko dzisiaj. Szczegóły i regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Chcesz płacić niższe rachunki za prąd? To wybierz firmę G M Starbud i zamontuj panele fotowoltaiczne. Oferujemy audyt, projekt instalacji, zgłoszenie do sieci, dofinansowanie Mój Prąd, sprzedaż prądu dla firm. G M Starbud, Starachowice, Składowa dwadzieścia pięć. Naprzeciwko Zalewu Piachy. Dzwoń i dowiedz się więcej. Telefon pięćset osiemnaście czterysta osiemdziesiąt trzysta pięć. Szczegóły na w w w kropka g m starbud kropka p l.
Czy będzie złoto dla Polski? Proszę Państwa! W Paryżu trwa największe sportowe wydarzenie roku. Codziennie nowe transmisje, gorące komentarze i podsumowania. Oglądaj Igrzyska Olimpijskie w Telewizji Polskiej na stronach i aplikacji T V P Sport. Wielki sport zawsze w T V P.
Specjalna środa w Biedronce. Odbieraj szyte na miarę rabaty od razu. Tylko w środę. Zrób zakupy z kartą Moja Biedronka lub aplikacją i odbierz minimum piętnaście złotych rabatu od razu. Sprawdź, jaki rabat otrzymasz w personalizowanych wiadomościach od Biedronki. A do tego z kartą Moja Biedronka. Artykuły szkolne trzy plus jeden gratis. Do wyboru między innymi artykuły piśmienne, papiernicze, piórniki, plecaki i wiele innych. Limit dwanaście produktów. Maksymalnie trzy najtańsze gratis na kartę. W tę środę cała Polska idzie do Biedronki.
Najwięcej klientów wybiera Play. Ty też przejdź do Play i korzystaj z abonamentu z internetem pięć G bez limitów. A do tego dokup Samsung Galaxy A pięćdziesiąt pięć pięć G do pięćdziesiąt procent taniej. Szczegóły w salonach i na play kropka p l. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
Sportowe okazje na lato w Decathlon. Ponad sześćset produktów, nawet trzydzieści procent taniej. W tym plecak w góry Quechua N H sto już za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Najniższa cena w ciągu trzydziestu dni przed obniżką osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Sprawdź w Decathlon i na decathlon kropka p l.
Promolato w Hebe. Teraz pielęgnacja twarzy minus osiemdziesiąt procent na drugi produkt. Miksuj dowolnie. Nacomi, Ziaja, Bandi i wiele innych. Szczegóły w drogeriach i na hebe kropka p l.
To będzie ostatnia reklama.
Nie przegap ceny Auchan. W czwartek, pierwszego sierpnia, olej rzepakowy Auchan, jeden litr, jedynie siedem złotych za dwie sztuki. Przyjdź na zakupy i skorzystaj z oferty. Sprawdź szczegóły na auchan kropka p l.
I po reklamie.
Południowy wschód regionu świętokrzyskiego, tam ma być dzisiaj najcieplej, nawet trzydziestka pokaże się w rejonie Sandomierza. W Kielcach dwadzieścia dziewięć stopni, podobnie ma to wyglądać między innymi w Starachowicach, w Końskich, we Włoszczowie. No jutro też mniej więcej taka temperatura maksymalna, dwadzieścia dziewięć stopni, powinno być dużo słońca, nie zanosi się na opady deszczu. Do końca tego tygodnia bez niespodzianek w pogodzie.
S K.
City.
Mati Fuczyło Czułko, cześć, to jest S K Summer City, a na początek impreza plenerowa Sunset Square, a więc jedziemy do Gdyni. To ósmego, dziewiątego i dziesiątego sierpnia na scenie między innymi Sanah, Bryska, Jax Jones, Oliver Heldens i wielu innych. Krótko mówiąc, tylko ci najlepsi, a jeżeli wolicie najlepszych, ale raperów, to pomyślcie też o Warszawie. Pod koniec sierpnia szykuje się S B M Festival, tam Kacperczyk, Gibbs, mister Polska i wielu, wielu innych. Krótko mówiąc, praktycznie cała ekipa Rap dwudziestki w Esce wystąpi właśnie tam. Ale jedziemy jeszcze do jednego z najzimniejszych miejsc w Polsce, Suwałki. Tam warto wybrać się, jeżeli jest się fanem albo fanką Smolastego. Ten pan wystąpi tam już dziesiątego sierpnia, to przy okazji Dni tego miasta. Będzie też opcja na zbicie piątki z hardkorowym koksem albo zobaczenie w akcji polskich strongmanów.
S K.
Codzienne info o wakacyjnych imprezach. S K. S K.
Na lato jeszcze więcej hitów na czasie.
I to takich do wyboru, do koloru. Dla każdego coś naprawdę przyjemnego, ale wszystko to, to oczywiście hit na czasie numer jeden na lato. Będzie Sabrina Carpenter, Ed Sheeran będzie, Michael Patrick Kelly, no i Keira też się pojawi z numerem Sour. A na początek Lanberry, jeszcze nie ma trzynastej, słuchajcie. A wy już słuchacie hitów na czasie. Michu Sobkowski, witajcie w tej godzinie.
jedenaście hitów na lato. Lato.
Je, jeden, jeden po drugim. Bez reklam.
Radio S K.
Dzisiaj znowu nad Warszawą.